Wiem, że nie w każdej chwili chcemy tkwić. Nie każdą chwilą chcemy żyć. Tak wielu z nas żyje od urlopu do urlopu, od weekendu do weekendu, a później nie możemy się nadziwić, gdzie uciekły te wszystkie lata. Wciąż na coś czekamy. Nieustannie żyjemy w swojej głowie przyszłością lub przeszłością, totalnie czasami ignorując to, co dzieje się wokół nas, co w danej chwili nas otacza. Kiedy mamy zaplanowany jakiś wyjazd, nie możemy się go doczekać. Codziennie rozmyślamy, jak tam będzie cudownie, co będziemy fantastycznego robić. Z kolei po powrocie, patrząc na przykład na naszą opaleniznę, przykro nam, że wakacje już minęły i trzeba wrócić do nudnych obowiązków. Czyli na tych wakacjach byliśmy, zanim się one rozpoczęły i po tym, jak się one skończyły. Ale czy byliśmy na nich faktycznie wtedy, kiedy trwały? Bardzo często nie, bo kiedy trwały, rozmyślaliśmy o tym, że zaraz się skończą. I to również bardzo wiele osób robi ze świętami. Święta, święta i po świętach powtarzają to przed świętami, w trakcie świąt, no i po nich. To oczywiste, że od złych, niekomfortowych, nieprzyjemnych chwil chcemy uciec w lepszą rzeczywistość. Ale po co uciekać od tych naprawdę wspaniałych chwil? Każdy z nas ma jakieś swoje ulubione potrawy. I czasami jest tak, że pozwalamy sobie na nie tylko od święta, na jakąś specjalną okazję, ale czy kiedykolwiek faktycznie delektowałeś się tym swoim ulubionym posiłkiem? Czy może nawet nie zauważyłeś, kiedy go skończyłeś? I nie czułeś smaku, połykając kęs za kęsem, bo na przykład byłeś skupiony na osobie, która ci towarzyszyła, albo na telefonie w dłoni czy laptopie przed tobą. W każdym razie bardzo prawdopodobne, że nie byłeś skupiony na tym przepysznym, twoim ulubionym daniu. Swój dzień dzielimy na pewne segmenty. Niektóre z nich uważamy za bardziej istotne, a inne za całkiem nieważne. I tak na przykład droga autobusem do pracy czy szkoły, często traktujemy ją jako taki pusty przebieg. I tym sposobem ucieka nam z dnia godzina, dwie, czasami więcej. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak wiele pomysłów na filmiki czy moich króciutkich wierszy powstało podczas takich pozornie pustych przebiegów. I to nie jest tak, ja oczywiście też jestem winna bardzo wielu z tych zachowań, o których powiedziałam przed chwilą. Chcę Wam tylko zasygnalizować, że takie właśnie przejazdy, spacery naprawdę też można jakoś wykorzystać. Chociaż oczywiście czasami takie totalne odcięcie się, nie myślenie o niczym jest bardzo dobre. Zabijanie czasu moim zdaniem powinno być zbrodnią karalną. Dlatego nie zabijaj chwili. Czerp z niej jak najwięcej.
I to już wszystko w tym moim krótkim filmie. Mam nadzieję, że taka forma Wam się podoba. Koniecznie dajcie znać w komentarzach poniżej, co o niej sądzicie i na jaki temat chcielibyście, żebym wypowiedziała się w kolejnych tego typu filmach. Oczywiście, jeśli ten filmik Wam się spodobał, koniecznie zostawcie kciuka w górę i może udostępnijcie go swoim znajomym, bo myślę, że jest na tyle krótki, że nie zdążą się znudzić. <laughs> Mam nadzieję. Serdecznie, serdecznie dziękuję osobom, które wspierają ten kanał finansowo. Bardzo dziękuję za to, że we mnie wierzycie, że mnie codziennie inspirujecie. No i oczywiście, że mnie wspieracie finansowo. Jeśli ktoś z Was, kto jeszcze nie należy do wspierających, chciałby to zrobić albo jest zaintrygowany takim sposobem wspierania kanału, to zerknijcie do opisu pod tym filmem. Tam są linki, w których wszystkiego się dowiecie. Bardzo niedługo, mam nadzieję, że jeszcze w lutym uda mi się kontynuować moją podróż z TikTokiem i tam właśnie chciałabym nagrywać takie jeszcze krótsze filmiki właśnie w tym stylu jak dzisiaj. Również na pewno pojawi się tam jakaś recytacja wierszy, oczywiście moich własnych, także <laughs> jeśli jesteście tego ciekawi, to wyczekujcie. Na pewno oczywiście na kanale i na przykład może na Instagramie czy Facebooku dam znać, że właśnie wróciłam do TikToka. No ale na razie dziękuję za oglądanie i no dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już za tydzień.